Oreo i mleko. Wygląda na to, że czeka mnie świetna przekąska. Myślę, że ta piękność ma na mnie oko. Oreo wygląda idealnie z każdej strony. A w środku znajduje się moje ulubione nadzienie. Robi się tu gorąco. Uważasz, że nadszedł czas na odświeżenie mojej stylizacji? Okej, to nie jest zły pomysł. Dobra. Czas to zjeść. Ej, przestań, już się dzisiaj myłem. Nie potrzebuję prysznica.
Oh, come on!
Kurczę, ciastko chyba w ogóle nie nasiąkło mlekiem. Namoczę je jeszcze raz. Znowu! Jestem przemoczony do suchej nitki! Tak jest o wiele lepiej. Rozpływa się w ustach. Ten brokuł wygląda zupełnie nieatrakcyjnie. I smakuje obrzydliwie. W dodatku utkwił mi w zębach. Możemy pobawić się w chowanego? Złap mnie, jeśli potrafisz. Będę musiała użyć wykałaczki. To nic nie pomoże, nawet nie rób sobie nadziei. Hurra, udało się! Prawie wyciągnęłam ten kawałek. Ej, postaw mnie na miejsce! To wbrew prawu! Zrobiłam to! Bingo! Wow, pizza! Najwyższy czas coś przekąsić.
Huh?
Tylko jest zupełnie zimna. Trzeba ją podgrzać. Minuta w mikrofalówce i można będzie jeść. Skąd się bierze to światło? Nic nie widzę. No dalej, rozgrzewaj się. Co za nieznośny upał. Gotowa. Można ją wyjąć. Co za zapach, po prostu wspaniały. Spokojnie, dziewczyno. Postaw mnie na miejsce. Ja spadam. Palce lizać.
Mmm.
Szefowa Sara zabiera się do pracy. Czas zrobić idealną sałatkę grecką. Zacznijmy od pomidorów. Świetnie, gotowe. A teraz ogórki. Prosto do miski. Oliwki, moje ulubione. Nawet nie muszę ich kroić, wystarczy, że je wrzucę. A teraz to wszystko wymieszajmy. Czegoś tu brakuje.
Aha.
No właśnie, zapomniałam o serze. Trzeba go pokroić w kostkę i dodać do reszty składników. Dla ciebie zrobię wszystko, Sara. Przesuńcie się, moi drodzy. Od tak dawna mam ochotę na burgera. Czas w końcu go zjeść. Zaczynajmy, Emma, jestem gotowy. Myślę, że trzeba dołożyć sałatę. Cześć, piękna, dobrze cię widzieć. A teraz kotlet. Coraz bardziej podoba mi się ta impreza. Na pewno nie możemy obejść się też bez sera. Co się stało? Nic nie widzę. No, została już tylko bułka.
Oh, baby.
Cześć, ja też idę do was. Myślę, że wyszło świetnie. To już koniec! Wow, to jest niesamowicie pyszne. Nie sądziłam, że mam taki talent kulinarny. Mój ulubiony program właśnie się zaczyna. Hurra, zdążyłam. Nachosy są idealne. To świetna przekąska do dobrego filmu. Ej, ty tam na górze! Możesz być ostrożniejsza? Zabieraj od nas swoje ręce natychmiast! Są takie pyszne. Super. Chcę więcej. Postaw mnie na miejsce, bo nie będę za siebie odpowiadać. Nachosy są takie ostre. Uwielbiam je. Co, już koniec? Nie możesz mnie złapać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Kurczę. Czuję, że tam coś jeszcze jest. Wydaje mi się, czy ten nachos się rusza. Stać! Ta sztuczka na mnie nie zadziała.
Dobrze cię widzieć, Emmo. Szybko go obiorę i zjem. Skórki nie potrzebujemy. Słodko i zdrowo. Uwielbiam takie jedzenie. To zaspokoiło nieco mój głód. Teraz jestem gotowa na spotkanie. Chyba dzwonek do drzwi. Już idę! Bądź ostrożna, Emma! A, przewrócę się! Ostrzegałem cię! Nadszedł czas, aby ugotować coś pysznego. Myślę, że dziś będzie to zupa. Zacznę od posiekania cebuli. Moje oczy! Zaraz zacznę płakać. Krojenie cebuli jest takie smutne. Płacz, Sara, płacz. Nie musisz się powstrzymywać. Przyniosłem ci więcej łez. Chcesz Snickersa? Jest taki dobry. Otworzę go. Jest pyszny. Ale ja sama chciałam go zjeść. Nie martw się, mam coś jeszcze. Ale też ci tego nie dam. Dlaczego mam takiego pecha? Jestem najbardziej nieszczęśliwą osobą na świecie. Dziewczyny, jesteście takie fajne. Cieszę się, że się spotkaliśmy. Ups, chyba nadepnąłem na gumę. Czekajcie, dokąd idziecie? Witaj, mój słodki. Teraz już zawsze będziemy razem. Nigdy nie pozwolę ci odejść. Kurczę, jak mocno się przyczepiła. Porzuciłeś mnie, ty draniu! Następnym razem będę ostrożniejszy. Wracaj, będę na ciebie czekać. Teraz trzeba zrobić tak. Hurra, dzwonek, czas na przerwę. Nie, myślę, że lepiej by było, gdybyście wzięły udział w challenge'u. Super, challenge! Oczywiście, wasza pierwsza nagroda to ten piękny naszyjnik. Tylko spójrzcie, jest cudowny. O mój Boże, jest bajeczny. Bajeczny? Jakieś badziewie. Noszą je tylko stare babcie. Nieprawda, jest bardzo ładny. No dobra, rysujcie, wtedy też będziecie wyglądać jak babcie.
Huh?
Dobra, kto najlepiej narysuje ten naszyjnik, ten go dostanie. Mam nadzieję, że dacie z siebie wszystko, bo czas już ruszył.
Bardzo chciałabym dostać w swoje ręce tę piękność. Oj, muszę już rysować. Właśnie, zupełnie zapomniałam. Najważniejsze, żeby nie przesadzić z farbą. Myślę, że tyle wystarczy. Co to za bzdury? Ważne, żeby było jak najbardziej fantazyjnie. Ups, chyba troszkę przesadziłam. Troszkę? Chyba żartujesz. To nie jest śmieszne. Pokonam cię, Gloria, i dam ci nauczkę. Co? Grozisz mi? Pokażę ci, jak się maluje. Patrz. Tylko coś mi nie wychodzi. To dziwne, bo chyba robię wszystko dobrze. Nawet rysunek Loli jest lepszy. A praca Suzy jest niesamowita. Co ja robię źle?
Hmm.
Wiem. Myślę, że aby zdobyć naszyjnik, muszę zepsuć rysunek w Suzy. Wtedy nagroda będzie moja. Czuję, że na pewno wygram. Na pewno dostanę ten naszyjnik. Wychodzi mi całkiem nieźle.
Huh?
Ej! Co to jest? Dlaczego moja butelka jest taka lepka? Gloria, czy to ty? Ja? Nie, to Lola.
Huh?
Spójrz, jakie ma chytre oczy. Lola, wstydź się. A masz. Ej, za co? Ja nic nie zrobiłam. Co ty wyprawiasz? To jest obrzydliwe. Dobrze ci tak. Jak to boli moja biedna rączka. Rączka? Mam klej na całej twarzy. Swoją drogą całkiem ci pasuje. Tak, to było naprawdę zabawne. Myślicie, że to zabawne? Załatwię was w sekundę. Zrozumiano? No chodźcie tu. Wystarczy, dziewczyny, wasz czas się skończył. Zobaczmy, co tam macie. Lola, czy ty w ogóle się starałaś? To wygląda strasznie.
A co z tobą, Gloria? Wiem, że stać cię na dużo więcej. Dlaczego nie pokazałyście swoich talentów? Tylko Suzy to zrobiła. Jej rysunek jest genialny.
Awesome!
Naprawdę? Genialny? Wiedziałam, że ci się spodoba. Miałam nadzieję, że tak będzie. Tak, więc to ty dostaniesz główną nagrodę. Wow! Na pewno jest bardzo drogi. Pozwól mi go chociaż przymierzyć, proszę. Przymierzyć?
Huh?
Nie ma mowy, jeszcze go ukradniesz. Lepiej sama go założę. Spójrzcie, teraz jestem prawdziwą księżniczką. Zawsze chciałam być księżniczką.
Okay.
Wszyscy o tym marzą. Ja też. I wiesz, co teraz zrobię? Daj mi ten naszyjnik. Jest mój. Musi być mój. Przestań, nie dotykaj mojej nagrody. Rozerwiesz go. No i proszę, co ja mówiłam? Dlaczego to zrobiłaś? Teraz wyglądam jak zwykła Suzy. Bo to niesprawiedliwe. To powinno trafić do mnie. Tym razem znów czeka na was niesamowita nagroda. Spójrzcie tylko na te pyszne robaczki. Co? Robaczki? Fu, co za ohyda. Ale tym razem rysowanie będzie o wiele przyjemniejsze, bo trzeba będzie to zrobić dwoma palcami. Załóżcie te małe rączki. A teraz możecie zaczynać. Czas? Start! Myślę, że zrobienie złego rysunku nie wchodzi w grę. Bo wtedy na pewno dostanę robale. Muszę więc narysować coś ładnego. Najważniejsze, żebym nie musiała jeść tych paskudnych larw. Kurczę, głupie kredki, kto je ostrzy w ten sposób? Muszę wszystko robić sama. Dobra, dam radę. To straszne, jak to możliwe, że w takiej małej temperówce jest tyle śmieci? To po prostu nie do wiary. Co ty zrobiłaś? Teraz wszystkie śmieci są na moim rysunku. Nie panikuj, moje rączki szybko naprawią ten wypadek.
Thank you.
Dzięki. A mnie nic nie wychodzi. Moje rysunki wyglądają okropnie. Co mam robić? Nie chcę dostać robali. Uspokój się, nie krzycz. Lepiej popatrz na mój rysunek i narysuj coś podobnego. Rysować? Po co? Wolę wziąć twoją pracę. Co? Gdzie jest moja praca? Ty złodziejko! Dziewczyny, wasz czas się skończył. Nadszedł czas na pokazanie rysunków. Co robić? Co mam pokazać? Lola, świetnie sobie poradziłaś. Tym razem twój rysunek wygląda o wiele lepiej. Z kolei Suzy mnie rozczarowała. Jak można było nic nie narysować? Gloria, brawo! To twoja najlepsza praca! To jest moja praca, oddaj mi to natychmiast! Przestańcie się kłócić! Wszystko jest jasne, robaki dostaje ten, kto nic nie narysował, czyli Suzy! To obrzydliwe! One się ruszają.
Huh?
Patrz, w środku jest coś czerwonego.
Huh?
Rzeczywiście. To pierścionek. Spójrzcie, jaki jest piękny. Czy widziałyście kiedyś coś ładniejszego?
Wow.
Pierścionek? Co? On musi być mój. To ja nic nie narysowałam, słuchajcie, przyznaję się. Już za późno, jest moje. W końcu jestem księżniczką.